Cześć! Z poprzednich odcinków wiemy już, jakie mogą być następstwa skoliozy idiopatycznej. Wiemy, że nieleczona lub późno wykryta skolioza może dawać następstwa w postaci bólów grzbietu, obniżenia wydolności fizycznej, czy też może wpływać na samoocenę i jakość życia dziecka. Tych konsekwencji może być sporo. Wiemy już także, że większości z nich można byłoby uniknąć. Niestety w Polsce ciągle powszechna jest sytuacja, że leczenie rozpoczynane jest zbyt późno. W mojej praktyce często zdarzają się sytuacje, że zgłaszają się rodzice z dzieckiem, u którego wielkość skrzywienia wynosi 30-40 stopni, a czasem jeszcze więcej. Co gorsza, rodzice ci byli cały czas informowani do tej pory, że nic się nie dzieje, niech dziecko pływa, czy też wyrośnie z tego. Sytuacja, gdy dziecko rozpoczyna leczenie przy tak dużych wartościach skrzywienia, powoduje, że niestety często fizjoterapia będzie nieskuteczna i konieczne będzie włączenie gorsetu lub nawet rozważenie leczenia operacyjnego. Oczywiście fizjoterapeuci zazwyczaj podejmują się walki z dużą skoliozą, bo na przykład rodzice nie chcą się zdecydować na operację, czy też dziecko nie akceptuje gorsetu. Niestety często efekty takiego leczenia nie są satysfakcjonujące ani dla dziecka, ani dla rodziców, ani fizjoterapeuty. Co ciekawe, zdarza się, że rodzice, którzy otrzymali wcześniej informację, na przykład od lekarza, nic się nie dzieje, słyszą potem: i po co ta rehabilitacja, przecież widzicie, że ona nie działa. Szkoda tylko, że brakuje jej refleksji, dlaczego ona nie działa. Może dlatego, że dziecko trafiło do nas zbyt późno, bo wcześniej ktoś je zapewniał, że przecież z tego wyrośnie. Na chwilę obecną nie istnieje w Polsce powszechny, wystandaryzowany system badań przesiewowych mających na celu wczesne wykrycie skoliozy idiopatycznej. Zakłada się, że rozpoznanie skoliozy idiopatycznej powinno mieć miejsce podczas badań rozwoju fizycznego w trakcie tzw. bilansów zdrowia. Brak wystandaryzowanych zasad prowadzenia badań mających na celu wczesne wykrycie skoliozy powoduje jednak stosowanie w trakcie takich bilansów nieswoistych dla skoliozy idiopatycznej narzędzi i technik diagnostycznych. Fałszywie ujemny wynik badania przesiewowego może skutkować progresją skoliozy, koniecznością leczenia gorsetowego, a w dużych deformacjach operacyjnego. Fałszywie dodatni wynik badania, czyli rozpoznanie skoliozy u osoby bez deformacji kręgosłupa, prowadzi natomiast do zbędnego leczenia, co z kolei powoduje niepotrzebny stres dziecka, rodziców oraz generuje zbyteczne obciążenie dla systemu ochrony zdrowia w postaci np. konsultacji lekarskich, fizjoterapeutycznych, czy też badań dodatkowych, jak np. badań obrazowych. Wychodząc naprzeciw potrzebom standaryzacji badania mającego na celu wczesne wykrywanie skoliozy idiopatycznej, Komitet Rehabilitacji, Kultury Fizycznej i Integracji Społecznej Polskiej Akademii Nauk powołał zespół do spraw diagnostyki oraz leczenia zachowawczego skoliozy idiopatycznej, powierzając mu zadanie opracowania rekomendacji w zakresie standardów prowadzenia badań przesiewowych. Jeżeli interesuje Cię temat screeningu skoliozy idiopatycznej, zapraszam na kolejny odcinek mojej serii. Porozmawiamy w nim, jakie mogą być efekty wczesnego wykrycia skoliozy idiopatycznej. Do zobaczenia.